Perki mam? Wzięte? Mam. Wezmę apteczkę i offering na hacza w małym. Może być. W ogóle, pamiętasz, jak mówiłem, że będą niedługo te guziki, żeby odpalać tego Maca Mini?
Mhm.
Właśnie zobaczyłem, jest już na Temu za 33 zł.
Żartujesz już?
Mhm, już są.
O Boże, no.
Wysyłam ci na iMessage screena.
Nie, to jest po prostu przesada, aż tak szybko.
Tylko 33 zł za coś z drukarki 3D, tak małe. Uważam, że to jest mega wygórowana cena, ale to pewnie kwestia tego, że na razie powiedzmy jedna, dwie osoby to mają w ofercie. Pojawi się więcej ofert z tym, to na pewno stanieje. Myślę, kwestia, nie wiem, 2-3 tygodni i on powinien być za, ja wiem, 5 zł, 6 zł.
No wiesz, teraz jest też nowość, nie?
To jest najtańszy kawałek plastiku, jaki się da, więc... Czekaj, wejdę w tą ofertę i w podobne. Gdzie tu jest informacja polecane? No. Nie wyświetla mi się więcej takich. Wychodzi na to, że to byłaby jedyna oferta na chwilę obecną.
Mhm. Witam.
Jezu, 4 surwy, ale dziwnie. Jeden killer.
No, jakieś takie duże te ikonki.
Chucky.
Chucky.
Nie trafił. Leci za mną. Dostanę.
Mainie?
Teraz wszedłem do maina. Teleportuje mi cię w różne strony. Misia, co ty tu robiłeś?
Chilluję bombę, a co?
Parówo wstrętna. Dziękuję.
Nie ma sprawy.
Za kim poszedł?
Za mną. Kurde, no nie widać go, jest za mały.
Leczy mnie Rihanna.
Jeszcze ma tę umiejętność, to te kroki widać, a normalnie to nie widać, gdzie on jest na tych lupach.
Wieszać i gdzieś się podnosi. Jak Painrest jest jak coś.
O, no to powie... No, faktycznie zapomniałem. Jezus,
I zablokował się gen.
No to już typowe buildy, oj.
Grim.
No może być albo Grim, albo Czuwak nawet. Sam DS-a, więc w razie jak przyjdzie, to ja przyjmę. Dobra, zajebiście, dzięki.
Ups.
Tutaj kopnięty był jakiś.
Tak, to jest ten, co nam właśnie wybuchł. On nie był kopnięty.
Painrest, no. Kurwa, czytam ten nick i nie rozumiem. Jestem jak KitKat over? <laughs> A potem KitKat over? Nie, nie, nie.
Albo Kitka Tower.
No właśnie powiedziałem to na początku. Nie wiem, K1 Kit. Nie, nie wiem. Chyba KitKat over, ale dlaczego KitKat jest over? To zdrowe.
Ja bym kazał czatowi GPT to zinterpretować.
O, wszyscy tu jesteśmy, wow.
A to znaczy, że on też tu jest.
Mhm.
Na mnie.
A gdzie jesteś?
Nie wiem. Tutaj. Lecę, jakby jutro miało nie być.
Mniej więcej gdzie jesteś, powiedz.
Tutaj.
A, dobra, to nie.
Przy altance.
A tamtego gena zrobiliśmy, czy nie?
Tak.
Bo... Tak, dobra, okej.
To jest jedyny, który jest zrobiony jak coś na razie.
O Jezu, wybuchnie im, wybuchnie im, one nie...
Wybuchnie im.
Zdążą.
Wiesza. Zdążyły perfekcyjnie.
Jezus, mój, który miał 2% wybuch. W sensie ja puściłem, nie? Ale... Tak, Grim, to nie był czuwak, Grim.
Uff.
Ale zajebiście, że im nie wybuchł, bo miały tak dużo.
Tak.
Dobra, czyli... Ja nie wiem, czy jak ją wieszał, to wziął ją na Painresa, czy nie.
Dobra, Lara mnie leczy. KitKat over.
Mhm. No jak dostanie Lara, to będziemy mieć trochę przejebane, bo wtedy nam się wszystkie geny zablokują chyba na 40 sekund. Bo Grim jakby, wiesz, będzie mieć 4 staki.
Mhm.
Ale powiem ci, że bardzo cieszę się, że pograć trochę w zwykły tryb, pomimo tego, że te perki są wkurwiające, ciągle gra każdy killer z tym samym, no ale wiadomo, no są najmocniejsze, więc się nie dziwię. Ale fajniej jest pograć na jakichś innych killerów trochę.
Tak. On jej nie podnosi. Goni KitKat over.
No bo chcę Grima na 4 steki pewnie. Jesteś w stanie po nią pójść? O, podniósł, nieważne.
Podniósł ją. Ona się sama leczy. Czekaj, wybuchnie czy nie?
No właśnie.
O kuźwa, zapomniałem, że ja mam trapa.
Pójść.
O.
A, tego. O, widać go, widać go, widać go.
Mhm. O, ale się zaciąłem, o nie. Dostałem. Leci naokoło, pinia mała. Nie ma opcji, pisiu.
Witam.
Robię to samo znowu. O, poszedł na górę.
Jest na mnie. Jest na mnie, jest na mnie. Mhm.
Ha, widać go na podsłuchu, tego małego glizdę, jak biegnie.
Jest na Nei. Ta, poszedł za Neą. Dobra, jest na podsłuchu. Jest tak śmiesznie malutki.
Tak.
Ale no na tych niektórych lupach naprawdę ten jego rozmiar jest mega uciążliwy, bo go nie widać w ogóle.
No ja wiem.
Jest na górze, na podsłuchu. O kurde, żeby Lary tylko na mnie pieprznął, bo nam...
No chyba wykraczasz, wiesz.
No kurde. Nie dość, że Pain Res, ja muszę puścić. Dobra, ja już puszczam gena. Ta z Green będzie tak... Weźcie się uleczcie. Gdzie wy jesteście?
No właśnie leczymy się tu.
Dobra. Czekaj. Nie mogę... O właśnie, dobra. No i dobra, trzeba się zresetować. Na szczęście każdy jest ranny, więc chociaż możemy się zresetować w tym czasie, bo teraz przez, no mówię, 40 chyba? Zdążymy, zdążymy. Kurwa, taki chuj.
Ja dostałem jak coś.
Mhm.
Lecę na mały. Leci. O, fuck, w ścianę wlazłem.
<gasps> Mała pizdo! Znaczy glizdo chciałem powiedzieć, przepraszam. Jestem pod paletą, ale... Brawo! Nie zmarnowaliśmy palety.
No, zajebiście.
Goni się za tobą chyba?
Dostanę, dostanę, tak.
Tak. Dobra, tu jest jakiś odblokowany gen, to ja go kręcę.
Kopię gena.
No, jesteście tu obok mnie.
Dobra, dostanę, trudno. Zostawił mnie. Nie, dobra, szuka.
Może patrzę, czy ktoś nie ma latary albo czegoś.
Dobra, ja już miałem Painreza, więc możesz robić. Już Grim też był, więc wszystko było.
No on tu przyjdzie na mnie, na pewno nie zdążę go skończyć, cholera.
Przyjdzie, przyjdzie, no. Uciekaj, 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 uciekaj. Może się na genie skupi, wiesz? Bo on jest ostatni.
Dobra, brakło mi, nie wyleczę się. Tu, tu i tu. Dobra, idę robić po prostu innego gena.
On mnie wyczekuje. Dobra, dobra, ja mam DS-a.
Boże.
I dostanę adrenalinę. Kurwa, zajebiście. Niech robi tego gena. I adrenalinka.
Brawo. Tu i tu. A się zdziwiłem, że są dwie, a nie trzy. Idę robić tą za mały.
Dobra. Zostawił mnie. Ale się wkurwić musiał. Ale chciał mnie wyczekać, skurwiel. Już widać.
Juka o Juka robi drugą bramę.
Idę za mały, Dominik, więc pomogę ci jak coś.
Połowa.
W sensie pomogę, w sensie uleczę cię.
3/4.
To nie otwieraj tylko, nie? Na maksa, zrób na 9-9 i ja cię uleczę.
Gotowa.
A jak weź stań pod bramą, tylko nie klikaj jej. I w razie co jak przyjdzie, klikaj i uciekamy, bo ja dostanę pierwszy. Bo ja nie wiem, gdzie ta mała jędza się... Lana jest? Lana. <laughs> Powiedziałem Lana.
Off.
Lana, nie.
Brawo! Ej! Lana, za dużo dress to impress.
O, za dużo Dress to Impress.
Tamta ucieknie?
Za mało Dress to Impress.
Ona hacza szuka, czy co? Nie no, hacza jest zamknięta chyba.
Chociaż na małym. Idzie do bramy drugiej.
Ona jest zrobiona?
Opłaca jej się?
Ta, zrobiona.
A. W sumie jak jest zdrowa, to wiesz, mogłaby...
Piękny mecz, jestem w szoku.
No, bardzo ładny był ten mecz, zgadza się. Co miał Corrupt?
Oczywiście, Corrupt, Brutal Strength, Grim i Painless.
Brutal, no zamiast, mówię, żeby był taki typowy build, to jeszcze pacynka zamiast Brutala i...
Mhm.
Ale ładnie. Ale ugrał mi ten DS i adrenalina bardzo.
No.
Bo właśnie widziałem, że Lara robi tego gena, więc wiedziałem, że nie chciałem specjalnie dostać tego hita już.
Mhm.
Nie zrzucałem palety, żebym jak najszybciej dostał. I potem chciałem, liczyłem tylko, że nie pójdzie do tego gena, żebym po prostu nie wstał z adrenaliny, bo chciałem, żeby mnie wyleczyło. Bo wstać to ja sobie mógł z dziadka w razie co. A uleczyć, no to jednak trochę to trwa, no nie?
No ta, wiadomo. Aj, karamba. To był miks pięknych meczy i paskudnych meczy.
Zgadza się.
Strasznych i cudownych.
Zgadza się.
No cóż, to dziękuję bardzo za gierki w takim razie.
Ja również dziękuję bardzo.
Było mi bardzo miło. Jest 22. <laughs>
Nie, i dla mnie jest 4:30.
To mówię, dziękuję bardzo za